Brakuje Wam pomysłu na oryginalne śniadania? Program Nożem i Widelcem zawsze przychodzi z kulinarną pomocą. Dziś coś na słono i co nieco na słodko. Będzie i mięsnie, i wege. Bardzo zdrowo. Do wyboru, do koloru. Specjalnie dla naszych widzów. Na początek coś konkretnego. Tortilla z dodatkiem szynki z Prodiża a la szef kuchni Rafał Godziemski.
Do mojego dania potrzebuję cebulkę, nie za dużo. Pokroję w kostkę. Taka większa w zupełności wystarczy. Na patelnię kilka kropel oliwy. Cebula ląduje jako pierwsza. Szynka z Prodiża będzie idealnym dodatkiem. Również pokroję w kostkę. Smaczna, pieczona, ślicznie pachnie. I od razu dodam na patelnię. Posypię troszkę solą czosnkową, papryką słodką i dodam troszeczkę ziołowego pieprzu. W międzyczasie przygotuję szczypiorek. Tak przygotowany wrzucę do miski. Świeże listki bazylii pokroję w paseczki. Jeszcze zamieszamy. I tak pokrojoną bazylię dorzucę do szczypiorku. Kiełbaska jeszcze się smaży. Chciałbym, aby była lekko chrupiąca. Do miski wbiję jajka.
Ach, zrobię sobie duże śniadanie, więc wbiję trzy sztuki. Troszeczkę soli. I całość lekko ubiję. Kiełbaska już dostała złotego koloru. Dokroję pomidora. Podsmażę leciutko, aby woda z pomidorów odparowała. W międzyczasie nóżki szparagów pokroję w plasterki. Nie gotowałem ich wcześniej, chciałbym, aby pięknie chrupały w moim daniu. Pozostałą część szparaga przekroję tylko na pół. To już czas, aby dodać łyżkę masła. Zmniejszę troszkę ogień i dorzucę szparagi. Odrobina białego wina dla smaku. Pogotuję dosłownie kilka minut. Wino już nam odparowało. Powstał taki lekko gęsty sos. Całość zaleję lekko roztrzepanym jajkiem. Tak przygotowane danie możemy skończyć na patelni, czyli tak właśnie zrobimy, lub włożyć do piekarnika. Będę ogrzewał bardzo powoli, aby się jajko ścięło. W międzyczasie posypię troszeczkę tartym serem. Możemy użyć śmietankowy lub parmezan, pecorino dla ostrości.
Bardzo równo. Na górę troszeczkę szczypiorku jeszcze. Pamiętajmy, aby ogień nie był zbyt duży, ponieważ przypalimy jajka. Pięknie się zaczyna ścinać. Skoro śniadanie, to i awokado. Pokroję w cienkie plasterki i posypię moją potrawę. Jeszcze odrobina pokrojonej bazylii. Nasze danie gotowe. Teraz najtrudniejszy moment, przerzucenie na talerz. Spróbuję to delikatnie zsunąć. Ślicznie. O to chodziło. Na górę świeże kawałki pomidora. Odrobina świeżych ziół. Wybierzemy swoje ulubione. Świetnie sprawdzi się na przykład rucola. Kilka kropel dobrej oliwy, tak żeby tylko odświeżyć troszeczkę tartego sera. I moje śniadanie gotowe.
Czas teraz na słodki pomysł na śniadanie. Nietypowy krem czekoladowy, przygotowany bez mleka i tradycyjnego cukru, czyli śniadanie a la Aleksandra Sowa-Trzebińska.
Zaczynamy od obrania bananów. Do tego przepisu będą nam potrzebne dwa lub trzy dojrzałe banany.
Kroimy na mniejsze kawałki i wrzucamy do miksera. Do tego przepisu użyjemy awokado. Od dawna trwa spór, czy awokado jest owocem, czy warzywem. Wiemy jednak, że jest źródłem zdrowego tłuszczu. Awokado nakroimy. Aby wyciągnąć pestkę z awokado, należy nakłuć ją na nóż i przekręcić. Cały miąższ wkładamy do miksera. Do naszych dwóch składników, czyli awokado i bananów, dodajemy jeszcze kakao i dla osłody jeszcze odrobinę miodu. Całość miksujemy na gładką masę. Żeby łatwiej nam się wszystko zmiksowało, dodamy odrobinę wody niegazowanej. Nasz krem przełożymy do naczynia. Alternatywa dla popularnych kremów czekoladowych. Można to kilka dni przechowywać w słoiczku, oczywiście w lodówce. Ale kto mi zabroni zjeść to jako czekoladowy budyń? Dzieci będą zachwycone.
Więcej informacji o Nożem i Widelcem na profilu programu na Facebooku. Tam zdjęcia z programu i przepisy, a kolejny odcinek już za tydzień. Do zobaczenia.